Siemaneczko, witamy na łowisku!
Ogromny. Ponczek zapomniał dowodu. Mamy 40 minut do wylotu. Ponczek zapomniał dowodu, ale chyba zdążymy.
Będziemy 10 minut przed zamknięciem bramki. Ale wziąłem okulary jeszcze też.
Okej.
Dobra.
No właśnie, w ogóle jakby pan się nie stresuje. Jednak doświadczenie takie, nie wiem, prezesowskie gleba.
Udało się, Ponczek. Ale przygoda.
Jesteśmy, ale nie ma wielkich kolejek, zdążymy. A to byłby problem, jakbyś sam poleciał i z iPhone'a na przykład coś nagrasz. No to git, no niestety nie zdążyliśmy. Elo. Mówi, że luz, że se nagra sam. Jak z filmu Terminal, jakbyśmy nie przyjechali. On by utknął i czekał na nas.
<laughs> Został. Utknąłby na bezcówce na zawsze.
Inhalujące na dym. Prosimy o przestrzeganie poleceń personelu pokładowego.
Take the nearest mask and pull it towards you to activate oxygen flow.
Gładziutko. Zaczynamy przygodę, już wylądowaliśmy właśnie w Kopenhadze. Jest jarańsko.
Jaki jest plan na dziś?
Dzisiaj udajemy się do showroomu Westina. Tam 2 godzinki, pochodzimy, ponagrywamy, zobaczymy, co jest ciekawego. No i później ruszamy na trocie morskie. Może być ciekawie z tego, co słyszałem. Możliwe, że będziemy wchodzić do wody.
O kurde, aż tak!
No to aż tak, tak. No, więc dzisiaj trocie morskie, a jutro rano ruszamy po śniadaniu na szczupaki.
Zajebiście!
No ale jestem właśnie ciekawy tych troci, jak to się łowi. Tu chłopaki mi właśnie podpowiadają, że wchodzisz normalnie do wody. No zobaczymy, czy to prawda.
Cześć, cześć. Shadtiss. Jest to przynęta, na której oparta jest praktycznie cała działalność, cały program szczupakowy firmy Westin. Oczywiście wśród przynęt miękkich mamy masę mega skutecznych gum, które też za moment Wam pokażę. Jednak Shadtiss jest tą jedną z przynęt, którą po prostu trzeba mieć w pudełku. Przynęt, która nie tylko łowi szczupaki, ale również okonie, sandacze w zależności od rozmiaru i kształtu. I tak naprawdę wystarczy tą przynętę właśnie w ten sposób prowadzić na tak zwaną bezbazę. Zwijamy jednostajnie i często następuje w czasie zwijania branie, bądź to, co będziecie jutro robić, zwijamy, robimy krótką przerwę, znowu zwijamy, robimy krótką przerwę. To jest jeden z najprostszych i najbardziej skutecznych sposobów prezentacji właśnie tej przynęty.
I taka wielkość i dokładnie ta przynęta jutro będzie?
Idealnie. Tak, to jest 16 cm I zakładam właśnie, że nie tylko tutaj, ale również w Polsce 16 cm jest takim idealnym rozmiarem do łowienia średnich i tych największych szczupaków.
Najgorszy błąd, jaki moglibyśmy zrobić, no najczęstszy jakiś początkujący błąd, żeby nie zjebać. To mnie to interesuje właśnie, bo tak z sumem miałem, że no głupio zrobiłem po prostu.
Przede wszystkim trzeba zachować spokój, nie robić nerwowych ruchów, nie robić czegoś takiego, co Wam zaraz pokażę.
O, to ja właśnie byłem.
Czyli mamy branie, strzał adrenaliny i robimy coś takiego. I walczymy z rybą. Spokojnie, ryba już wzięła. Mamy po to wędkę, żeby wędka również pracowała pod rybą, czyli blank również ma stawiać opór walczącemu szczupakowi. Przede wszystkim dobrze ustawiony kołowrotek, czyli hamulec też ma oddawać nam odjazdy, a my po prostu powoli próbujemy tą rybę holować do siebie. Najgorszy błąd jest wtedy, kiedy chcemy zbyt szybko ją wyholować, kiedy stawiamy opór rybie, ona musi odpocząć, musi się wyszaleć, stracić trochę sił. Jak straci wystarczająco sił na to, żebyśmy mogli ją spokojnie doholować i włożyć do podbieraka, to jest najlepsze rozwiązanie. Często można małą rybę szybko wyholować, wrzucić do podbieraka, spróbować zrobić z nią zdjęcie, ale ona jeszcze będzie miała na tyle dużo sił, że będzie dalej walczyła, skakała i będzie trudna w obsłudze. Nie można jednak przekroczyć tego progu i ją zbyt mocno wymęczyć, bo wy powinniście wiedzieć o tym najlepiej. Kwas mlekowy w mięśniach nie jest niczym dobrym, a u ryb szybko się pojawia i później pojawia się też problem, że ryba nie może odpłynąć i po prostu zdycha. Więc wszystko musi być w normie, ale tak jak powiedziałeś, żeby nie zjebać, trzeba zachować po prostu spokój. Można powiedzieć kolejny nasz killer, czyli Ricky the Roach, w tym przypadku 14 cm, kolor, który na pewno Wam się sprawdzi jutro na szczupakach. Do tego też ważny element, czyli celownik. Czerwony, pomarańczowy ogon, to też lubią szczupaki, lubią sandacze, tak zwany celownik, ponieważ taki uciekający ogon, zaraz zobaczycie, również motywuje ryby do ataku. Jednostajnie zwijamy powoli i zobaczcie. Przynęta zaczyna bardzo agresywnie pracować ogonem, lusterkuje korpusem, ale już mniej agresywnie niż Shadtiss. Dlatego właśnie w waszych pudełkach powinny być różne przynęty, ponieważ raz, że wyglądają inaczej, dwa, pracują również trochę alternatywnie same dla siebie.
No Tuszol oprócz Shadtizów właśnie do swoich zestawów Rickiego wybrał. Jest tam w zestawach Tuszola jako jeden z najłowniejszych
Tak.
I co złowił w tym roku?
szczupaków. Na pewno coś złowił.
Bo, ale słyszałem, że 100 centymetrów Tuszol szczupaka nie złowił.
<laughs>
To nie jest
W tym roku nie.
W tym roku.
W tym roku nie,
takie łatwe.
Jest szansa,
ale
I 2 metrów suma też nie
żeby
też nie złowił, a wy złowiliście.
złowił. A my tak.
jakaś tam drobna rywalizacja zawsze się przyda.
Oj, tą szpileczkę trzeba by.
A jak złowimy teraz, to do końca roku dużo czasu nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Utrzymamy może tytuł.
1952. Po raz pierwszy powstała zabawkowa przynęta Jate. Właśnie dokładnie, praktycznie ten kształt, ta przynęta stała się początkiem firmy Westin. Pan Westin, producent zabawek, wymyślił sobie, że zrobi rybkę dla swoich dzieci, przyjaciół i tak dalej. Stworzył właśnie Pierwowzór obecnej przynęty Jatę i okazało się w bardzo krótkim czasie, że jest to bardzo skuteczna przynęta szczupakowa. A na dole są kolejne stare przynęty produkowane na przestrzeni tych już ponad 70 lat.
To jest ta prawdziwa.
No nie, no nie, no nie.
A, okej, replika.
Z 52 roku, ale ona tak właśnie wyglądała, tak, tak.
Okej.
Powiedzmy do materiału, że tak.
Oczywiście.
Mega, mega.
Oczywiście tu mamy plastik i tak dalej.
Ja lubię oglądać retro rzeczy.
No, to jest coś.
Jest coś takiego, co?
Zostaliśmy oprowadzeni po showroomie, zobaczyliśmy najnowsze technologie w przynętach, jak i w wędkach, a potem poszliśmy na obiad do firmowej stołówki.
Ponczek?
O konia złowiłem kiedyś, no.
Kiedy będziemy mieli takie w firmie?
Wracamy i czas pokaże, zobaczymy.
Odpowiedź nie była zbyt pewna.
Ty widziałeś, czym my jedziemy w ogóle?
No, tak to mogę łowić.
Tak można łowić, nie?
Panowie, Uber przyjechał, zapraszam.
Zapakowaliśmy rzeczy i nie tracąc czasu, pojechaliśmy po brakujący sprzęt do naszego domu.
A my pojedziemy właśnie w miejsca, gdzie mamy roślinność, gdzie są kamienie, gdzie jest dość głęboko, no i tam się wszystko układa tak jak powinno. Dlatego te ryby może nie biorą non-stop, bo to jest jednak morze i to zależy od prądów, od wiatru, ale to są miejsca, gdzie po prostu regularnie te trocie wchodzą. Jeżeli trafimy, to jest szansa naprawdę złowić. Przynajmniej do tej pory wszyscy, którzy tam byli, łowili ryby.
Dom okazał się zajebisty. Idealnie oddawał skandynawski klimat.
A wasz pokój?
Zajebiście, no i klasa.
Tutaj macie, będziemy mogli sobie z basenu, sauny skorzystać, z jacuzzi.
Ulala. Później się wygrzać.
<laughs> Tu jest skocznia narciarska. Tu jest miska wkopana, duża biała. I tutaj basen pełnowymiarowy dla skrzatów, czyli dla mnie 8 metrów chyba, nie?
Głębokości?
Długości, czyli rozmiar kutasowcy. No jednym słowem luksus. Tam jest kuchnia, nie? Tam jest kuchnia.
No.
Nie no, super. Tu o i sobie zjeżdżasz. Będziesz wskakiwał dziś?
Chyba tak. Bilard.
Jak w domu. Ej, duży ten dom nie wyglądał tak.
No nie. Fajny klimacik tu, co?
Dobra, to ja tam zostawię.
Baza człowieku wypadowa.
Skandynawski taki w chuj.
Dużą ekipę można zebrać.
Przymierzyć. Dla ciebie jakie były?
Pogoda robiła wszystko, żeby nas zniechęcić do łowienia troci. Padało i padało. Spokojnie, nie poddaliśmy się. Założyliśmy wodery, wzięliśmy wędki, nic nie mogło nas powstrzymać.
O kurwa mać!
Siemaneczko, witamy na łowisku! Cyk, jesteśmy! Zajebista miejscówka, to dopiero pierwszy dzień.
Dziś nie tylko gadamy o nich, ale też złowimy je.
Tak jest! Na razie troszkę trawy brało. No kurde, zaraz weźmie, wiesz?
Otwieram palce i nie rzucam.
Zaraz będzie rybka, człowieku, są idealne warunki.
No zdejmuję glony, co rzut praktycznie, ale już troszkę bardziej ogarniam, żeby wyżej wędkę trzymać, wtedy mniej tych glonów jest pod koniec. No i zerwałem też jedną przynętę.
Nie.
Weszło mi w rękawiczkę i się urwało. Przynęta poleciała i się urwał przypon. No to tyle z przygód, a tak to glony, glony, no. Bardzo fajnie się rzuca. Coraz bardziej wyczuwam te rzuty i umiem glony omijać coraz bardziej. No i fajnie, no. Nie trzeba łowić ryb, żeby był fan, tak serio.
Chyba starczy, no. Kurde, no nie udało się. Ale jest przepiękne miejsce tutaj. Przepięknie się łowi w morzu. No, lekki smuteczek, ale jutro będzie, czuję, taka walka. Takie brania będą. Zawijamy.
Ale za to jutro to będzie ten dzień. Jutro odda, naprawdę.
Co tu się wydarzyło, Robur?
Mhm. Panowie się znają na jedzeniu.
I wiesz co, pamiętasz co to za mięso to i to?
Ewidentnie.
Twój tata nam robił.
Dziko jeleń.
Nie każ mi tego mówić, bo zostanę wydziedziczony.
Polędwica i rostbef. Pamiętam.
No, kolacja nas zaskoczyła. Uczta niesamowita, pyszne steki, kukurydza, ziemniaczki i sałateczki. Następnego dnia niektórych obudził deszcz, niektórych zapach śniadania i ruszyliśmy na wyprawę. Siemaneczko, drugi dzień, witamy na łowisku, jak tutaj nazywają, Westinowe łowisko do testowania nowości, nie tylko nowości. Nie wiem, czy to...
Właśnie jesteśmy z Tomasem, ze współwłaścicielem Westina, no i będzie nam wszystko pokazywał. Challenge robimy życia, challenge życia, żeby wyciągnąć metrowego szczupaka dzisiaj. Jest to możliwe, myślisz?
Tak.
A wiesz, że to w ogóle nieliczni mogą chyba taki rekord wpisać sobie, nie?
Tak, z opowieści jak tutaj jechaliśmy, dowiedzieliśmy się, że ponad metr to już jest bardzo dużo.
Nie mają wpisane nieliczni, nie? No.
Jak 120 trafimy, to już w ogóle jest...
Można umierać.
Możemy w ogóle wracać. Co? Mordka się cieszy, tak? Jest git.
15 hektarów, ale robi wrażenie i tak.
Okay, who will catch the first one?
Mhm. Robert,
Bo tu może być niespodzianka. Tomas jest bardzo spokojny. Pokazał nam kilka zdjęć. No i tak spokojnie nam <laughs> pokazał te zdjęcia, poopowiadał, co tu może być. I jest nadzwyczajnie spokojny. Myślę, że ukrywa coś, a tym czymś jest to, że zaraz będzie takie walnięcie.
nie rzucasz jakoś mocno, co?
Nie, bo ciężka jest i tak
Jakie jajca ma ta ryba, ty.
czuję, że jeszcze 3 rzuty i będzie walnięcie.
Trzy.
Dobrze, myślę, że mam fajną przynętę pomarańczową.
A, to nie powiedzieliśmy, że w lato Tomas był na tym łowisku. No i wyciągnął 100, 125.
Szczupaka wyglądał jak... Damy tu zdjęcie.
Tak.
It's underwater camera, yeah?
Yeah, that's the small one. You saw the one you have was almost twice as big as this one. This is brand new, only 28 gram.
Yep. Okay, let's try.
Yep.
<laughs>
Ej, mam rybę. Ej.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Spokojnie, spokojnie. Okej. O! Nie zaciąłem, w ogóle jestem w szoku, że to było. Ej, wow.
Ale jaka wielka się wyłoniła.
Domyślałeś, że to trawa była?
Ty, myślałem, bo wczoraj same trawy takie... Jezu. Kurde, no miałem branie, ale nie zaciąłem mocno. W ogóle nie zorientowałem się, że to mogłaby być taka ryba.
Ale naprawdę, a jak zobaczyłem, że to jest ryba, no to już ona jakoś była przy powierzchni, się zerwała, no nie zacięta była. Tak mi się wydaje, ale muszę popróbować.
Okej.
Dobra. Dobra, utrzymuję stałe napięcie.
Dobra, spokojnie to.
Dobra, dobra. Jaki spokój tutaj Tomasa jest na ociąganie.
Hold it.
How to hold it?
No musisz, Robur.
Don't get the finger in there. It have to go up here.
Okej.
Nie zaskrzela, tak?
Come on. <laughs>
Jest!
Just let it go.
Thank you.
<laughs> Now we go for a big one.
Brawo.
Yeah.
Yeah, that was the beginning.
Yes.
So now we go for the big one.
Oh yes. Fajnie. Nie była tak silna, jak się spodziewałem. No ale też nie była jakichś mega rozmiarów, tak?
No.
You can just
No kurwa, no.
Ale piękny szczupaczek.
No udało się, kurwa, no jest fan w chuj.
continue. Catch a big one.
No fan 10 na 10, już nie będę mówił, że 100 na 10.
Jak myślisz, Robur ile miał centymetrów?
Nie wiem, jakoś z 50?
50. No
Ale już taki mięsisty był.
ale zobacz, jesteśmy tu pierwsze pół godziny, nie?
Duży. Tak uważam.
Jest petarda miejscówka. Znaczy i Robura umiejętności też są niesamowite.
Tak. Kręcenie kołowrotkiem.
Ale dobra, no
Nie, ale ogólnie czułem się taki spokojny i że opanowane mam ruchy i czuwałem nad tym, żeby było stałe napięcie i żeby on właśnie się nie wyrwał, jak się telepał. Więc uważam, że już mam taki opanowany ten spokój w ogóle. Emocje po złowieniu takiej ryby niesamowite. Marzonko spełnione, no i rekord pobity. Nagle deszcz i straszny wiatr mi nie przeszkadzały.
Ponczu jaki. Zero strachu ogólnie. Płyniemy szybciej, on stoi.
to nie my płyniemy, tylko fala idzie z wiatrem, a my stoimy.
Okej. <laughs> Nice salad.
Personal
Pączkowi chyba nie smakuje.
A co ja, królik ładnie odgryzło.
Odgryzł ci?
Może była już wcześniej uszkodzona.
Ajajaj. Nie, że dobrze ten sprzęt działa.
Widać różnicę niż inne takie? Bo wiesz, ja to się nie znam, dlatego pytam, bo to jest takie...
No tak, tak. No. Już nie mamy, wiesz, takiego doświadczenia, ale no czuję, że to jest dobry sprzęt. No ja złapałem. O, jest, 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 akurat włączyłem.
O!
Dobra.
Oh!
Dobrze, jest kontrola.
It's bigger than before, yeah?
Yeah. A little bit big. Yeah.
Oh!
Jest kontrola.
That was nice shot.
Kurwa, ryba! I have fish.
Zachowaj spokój.
Oh, it's big one!
Zachowaj spokój, kontroluj napięcie.
No, kontroluj napięcie, niech se odchodzi.
No spokojnie.
Podkręcę hamulec może.
Wow.
Albo odkręcę.
Yeah.
Yeah, it's big one, yeah?
Napięcie.
Ale tamten jest ogromny!
No, hold it off.
No thanks.
You know, <laughs> yeah.
You don't wanna hold?
Ale jajca.
Nie, dajmy jej spokój, no, no.
Tak?
Congratulations.
Thank you. Jak ja go złapałem?
Look!
Yeah.
Ty złapałeś go za płetwę!
A to tutaj jest. How is possible?
How is possible?
Yeah. It could have been in the mouth
Okay.
and then went down.
Then loose.
Yeah.
Okay. Nie
What's that?
I'll just
Sorry, I panic.
Mocno.
Okej, trzyma, trzyma.
yeah.
Mhm. No jest. No to mam to.
Ładnie.
Ładniutki.
One second.
Smile.
Kurde, ile ryb.
W tym samym czasie mieliście.
That was a good spot.
Yeah, it's very good spot. <laughs>
Mieliśmy podobne, czy ja większy?
Ty większy miałeś.
Ty większy, zdecydowanie.
No i co z tym zrobić? Co z tym zrobisz, Robert? Cofałem się, bo jak chwyciłem, to mnie zakuło, ale potem trzeba cofnąć te palce, bo ja za bardzo, za głęboko.
No, no.
No.
Tak, ja dlatego nie chciałem już tutaj drugiego, ale jak jakiś większy, to już wezmę.
Okej.
Ale już nie chciałem go męczyć.
No tak.
Oi, oi, oi. That's a nice one.
Is the biggest?
Yeah, I think so.
The biggest w drużynie, kurczę, zajebiście. Robur rekord za rekordem.
No nie no, daj spokój, trzeba uważać, bo jak ci cię dziabnie.
To uważaj, no.
No i widzisz te zęby w środku?
No tak.
Ja spanikowałem, bo zahaczyłem o ząb.
The biggest?
This is 90, I think. Close to 90 centimeter, yeah.
90?
You want to hold it?
Ulala.
Bierz, bierz.
Bierz, bierz, zdjęcie. Czekaj, Robo, najpierw muszę...
Ze mną czy sam?
To zmierz mnie.
Ze mną czy sam chcesz?
Dobra.
Beautiful with the sun and everything.
Dawaj ze mną.
Oj, ten ryjek fajny, co?
Ja pierdzielę.
Ale wielka paszcza.
Niezłe, co?
Jest zajebiście.
Pływają sobie spokojnie.
You do good.
Is good.
You're good.
Wait.
<laughs>
Potworek był.
90, ty.
Come, pike like this with a small one in the mouth. On news in Sweden and then a small perch.
A.
Takie na Mazurach. Takie na Mazurach się łowi.
To jest okonik?
Okonik, no.
A zajebisty, co?
Kolejne szczupaki wlatywały, ale nie były większe niż 95 cm.
That's a bite in his finger. So we went to a hospital and he got 7 stitches in the hand. And then we went fishing afterwards. <laughs>
<laughs> So this fish bites very strong, huh?
No, but the teeth are very sharp.
Okay.
So if you get the hand in the, yeah, you end up like this, you know.
Is your blood?
Yeah, so they hit my fingers here and here.
Okay.
2 years ago, here from Denmark.
Dobra. No może jak będziemy blisko was, to
Wow.
In Denmark?
weźmiemy miarkę, bo tu będziemy ciachać jeszcze.
Yeah, 339 kilo.
Oh wow.
No, będziemy.
How it's possible to throw it out of water?
To jest tu, w Danii.
A crane.
Crane.
A crane. <laughs>
Okej. Widzisz? I to były takie szarpnięcia nawet, to nie, że to branie było, takie skubnięcie jakby czułem.
A weź tak palca, nie?
O, jest tutaj, zobacz, tu ząbek na pewno wszedł.
Tak.
No i tu.
No o tu tak widać mocno, no.
O.
Ładnie, ty weź tak rękę.
Ale jeszcze cała.
To rozcina, no jak żyletki.
Rozcina, no, dlatego... No serio, ciężko jest złapać tego szczupaka, nie?
Domyślam się. Ja jestem cwany, bo jedyne co muszę trzymać to aparat.
I cyk, kolejna ryba wpadła Pączkowi.
Okej, we can release.
Yep, quick.
Thank you. Fajne, co? Fajnie się na to patrzy, co? Dla takich leszczy jak my, super nauka. Potem nie spanikujesz w Polsce, co?
Tak, pomyśl sobie, że w Polsce trafisz raz na rok takiego i panika.
No i koniec.
I wyrywasz.
Bo się udało, jak on parę razy wyskoczył, to udało mi się wreszcie nie zrobić głupoty jak zawsze. Czyli on wyskoczył, a ja naciągnąłem wędkę i zrobiłem to świadomie.
Na kurtce w ogóle krew masz.
Czas leciał, a my nie złowiliśmy już nic większego. Legenda metrowego szczupaka została nadal legendą.
Oj, i znów zaczyna padać.
Po kilku godzinach zerwał się już naprawdę mocny wiatr i musieliśmy wracać z powrotem.
Dżungla, ty.
Fuh, no ale nas wywiało już, nie? Trzeba było wracać. Ale pierwsze 2 godziny sztos.
No i jest baza.
<laughs> Na główkę.
Co ty, gdzie ty się śpieszysz tak?
Almost.
Shit, it was bad weather.
Ja może tam.
Wyprawa dobiegła końca. Dziękuję bardzo Błażejowi za stworzenie tego filmu, Tomasowi i całej ekipie Westin za zaproszenie, za takie super wędkowanie i organizację całego pobytu w Danii. Podziękowania dla sklepu wędkarskiego, no i Wam, widzowie, za obejrzenie do końca. Napiszcie w komentarzu, czy takie materiały Wam się podobają. Pozdro! Rośnijcie duzi.